Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus nauczał w szabat w jednej z synagog. A była tam kobieta, która od osiemnastu lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: Niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Położył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Lecz przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił w szabat, rzekł do ludu: Jest sześć dni, w które należy pracować. W te więc przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu. Pan mu odpowiedział: Obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat wołu lub osła od żłobu i nie prowadzi, by go napoić? A owej córki Abrahama, którą szatan osiemnaście lat trzymał na uwięzi, czy nie należało uwolnić od tych więzów w dzień szabatu? Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonanych przez niego. Oto słowo Pańskie.
Słowo z listu do Rzymian, które mnie zatrzymuje, brzmi, że jesteśmy dłużnikami, dłużnicy. Przyznam, że pomogło mi zrozumieć to słowo głębiej bycie z braćmi w Rosji i modlenie się modlitwą pańską, modlitwą Ojcze Nasz po rosyjsku. Przez wiele lat, dziesiątki, ponad czterdzieści lat modliłem się tą modlitwą po polsku i no tam mamy właśnie odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I te winy zawsze łączyły mi się, czy jakoś uważałem to za synonimy, ze słowem grzech. No wina, grzech. I nagle modlę się po rosyjsku i po rosyjsku to brzmi: odpuść nam dołgi, czyli długi nasze, jak i my odpuszczamy dłużnikom naszym.
I wtedy dopiero zrozumiałem, że to słowo po polsku wina znaczy, że też jestem komuś coś winien, czyli że jestem dłużnikiem. Nie ma błędu w słowie, ale błąd był przez tyle lat w moim rozumieniu tego słowa. I jak czytamy Ewangelię, to lepiej zaczynamy rozumieć te fragmenty, które opowiadają o tym, żeby oddać długi. O dłużniku, który był tyle winien, a potem właśnie Pan mu darował, to ten nie darował swojemu, nie darował swojemu współsłudze, który był mu winien mniej, prawda? Czyli miał dług. Jeżeli zbyt szybko zrozumiemy, że tu chodzi o grzech, to możemy no, zatrzymać się przed tym grzechem, że tylko Bóg może nas wybawić od grzechu, ale i to jest prawda, ale że rozumiemy to tylko tak punktowo. Natomiast jak zatrzymamy się na tym, co by to mogło znaczyć, że my mamy długi, nie tyle nawet grzechy, co mamy długi wobec Boga i mamy długi wobec innych ludzi, to w jaki sposób my mamy postępować, żeby te długi były darowane. I mnie to rzeczywiście jakoś przewróciło w sercu i wam to kładę na serce, żebyście pomyśleli, co to dla was znaczy. Czy jest jakaś różnica, czy nie? No chyba, że zawsze tak myśleliście, że tu chodzi o długi, a nie o grzech w słowie winy. W kontekście dzisiejszej Ewangelii też, która mówi o tym, że ta kobieta pochylona była związana, doświadczała niemocy, nie mogła się wyprostować. Był jakiś ciężar, który musiała nosić. Jezus mówi wprost, szatan trzymał ją na uwięzi. Dopiero Jezus ma moc ją wyprostować, czyli zdjąć z niej ten ciężar, który ją przygniata. No i w kontekście tego słowa dług pomyślałem, że czasami my, gdy żyjemy, możemy rok po roku, tak jak ona osiemnaście lat była pochylona, dźwigać jakieś obciążenia, jakieś długi na sobie. I sami z siebie nie jesteśmy w stanie oddać tych długów, żebyśmy nie wiem jak się starali. Natomiast mocą ofiary Jezusa, też tym samym duchem, który ma Jezus Chrystus, jeżeli tego ducha przyjmiemy, mo- możemy zawołać Abba, Ojcze.
A takie proste wołanie Abba Ojcze powoduje, że ja jestem synem czy jestem córką, a tym samym Jezus jest moim bratem. I On odkupił wszystkie te winy, wszystkie te długi, wszystkie te rzeczy, które mnie obciążają. Może kogoś z nas obciążają od lat, a jakoś nie widzimy w sobie właśnie grzechów żadnych, tyle, że nigdy nie myśleliśmy na temat długów, które moglibyśmy mieć wobec Boga czy wobec drugiego człowieka. Tak czy inaczej, Bóg ma moc nas wyprostować, ponieważ On spłacił nasze długi przez śmierć Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstanie. Przez to dzieło, którego Chrystus dokonał dla mnie, dla ciebie, dla każdego z nas, przez to, tę ofiarę, którą złożył, my mamy darowane wszelkie długi. Szatan już nie może nas trzymać na uwięzi, bo na krzyżu zostało wszystko spłacone. Myślę, że można jeszcze długo się pochylać nad tym fragmentem i myśleć nad tym, co właściwie znaczy to, że jestem dłużnikiem. Co właściwie znaczy to, że Jezus Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie zmazał dłużny zapis, tak jak jest w Biblii napisane. Co znaczy, że ja jestem synem, córką i mogę wołać w Duchu Świętym Abba, a przez to być wyprostowanym dzieckiem Bożym. Może warto się dzisiaj podczas tej Eucharystii tym ucieszyć i oddać Bogu chwałę. Podziękować Mu bardzo konkretnie za to, co już widzimy w naszym życiu jako darowanie długów, ale jednocześnie prosić Ducha Świętego, żeby nam pokazał, gdzie jeszcze te długi nam zalegają, gdzie jesteśmy jeszcze tymi długami przyciśnięci do ziemi i nie możemy się wyprostować. Jezus dzisiaj przychodzi do nas w tym słowie, żeby dać nam zdrowie.